Za chwilkę opowiem Państwu o nie tak wcale rzadkiej sytuacji, jaką jest ogłoszenie upadłości konsumenckiej przez jednego z małżonków. Szanowni Państwo, bardzo często dzieje się tak, że są małżeństwa, w których jeden z małżonków, załóżmy, prowadzi aktywnie działalność gospodarczą. No i niestety, ale w tej działalności gospodarczej powstają liczne zobowiązania. No i powstaje potem zagwozdka, jak sobie z tym poradzić. Jeżeli małżonek, no, i docelowo dłużnik nie jest w stanie spłacić zobowiązań, nie ma żadnej jakby perspektywy na poprawę tej sytuacji, nie jest możliwe przeprowadzenie postępowania restrukturyzacyjnego, prawdopodobnie skończy się to albo dosyć długotrwałą egzekucją komorniczą, albo też dłużnik razem z małżonką bądź małżonkiem podejmą decyzję o tym, aby uwolnić się od tego bagażu zobowiązań i ogłosić upadłość konsumencką. Zasadniczo oczywiście ta upadłość konsumencka w przypadku tym, o którym mówiłem, czyli w przypadku przedsiębiorcy, jest możliwa, zaznaczam, wtedy, kiedy dojdzie wcześniej do wyrejestrowania działalności gospodarczej. Niemniej te przepisy, o których będę i te zasady, o których będę Państwu wspominał, dotyczą zarówno konsumentów, jak i przedsiębiorców, więc niezależnie od trybu tej upadłości, czy to jest upadłość konsumencka, czy upadłość przedsiębiorcy, no to dotyczą jednego i drugiego przypadku. Niemniej z uwagi na to, że nagrywam najczęściej właśnie wideo na temat upadłości konsumenckiej, no to dlatego też będę się odnosił do takiego trybu postępowania upadłościowego. Generalnie z dniem ogłoszenia upadłości, jeżeli małżonkowie, jeżeli w małżeństwie, w którym jeden z tych małżonków ogłasza upadłość konsumencką, no to z chwilą wydania postanowienia o ogłoszeniu upadłości konsumenckiej powstaje stan rozdzielności majątkowej. Docelowo ten stan rozdzielności majątkowej powinien trwać do momentu zakończenia postępowania upadłościowego. W sytuacji, kiedy sąd wydaje już postanowienie kończące i staje się ono prawomocne, to od tego też momentu małżonkowie z powrotem wracają do wspólnoty majątkowej. Co ten małżonek tego naszego upadłego powinien wiedzieć? No, niestety powinien się spodziewać tego, że jeżeli małżonkowie posiadali jakiś majątek wspólny, który nabyli w trakcie trwania wspólnoty majątkowej, no to niestety majątek ten wchodzi w całości do masy upadłości tego małżonka, który rzeczywiście ogłaszał upadłość. W tego typu przypadku temu małżonkowi, który jest definitywnie stratny, przysługuje możliwość zgłoszenia tej swojej wierzytelności z tytułu udziału w majątku wspólnym syndykowi, tak aby ewentualnie potem partycypować w ewentualnym planie podziału, który oczywiście jest możliwy wtedy, kiedy syndyk spienięża majątek, zgromadza środki pieniężne do masy upadłości i następnie dzieli to pomiędzy wierzycieli właśnie w ramach takiego planu podziału. No to w przypadku, kiedy ten małżonek tracący majątek tego typu zgłoszenia dokona, też może liczyć na to, że dojdzie do jakiegoś go częściowego zaspokojenia.
Co jeszcze powinno być istotne z punktu widzenia małżonka, jeżeli jedna z osób w małżeństwie ogłasza upadłość? Generalnie do masy upadłości nie wchodzą te ruchomości, najczęściej są to ruchomości, które służą małżonkowi upadłego do tego, aby prowadzić działalność gospodarczą bądź też zawodową, nawet wtedy, jeżeli były objęte wspólnotą majątkową, no chyba że do tej wspólnoty majątkowej zostały nabyte w ciągu 2 lat przed dniem złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości. No to w takiej sytuacji oczywiście ten majątek małżonka upadłego wejdzie do masy. Niemniej pamiętajcie Państwo, że istnieje też coś takiego jak złożenie wniosku o wyłączenie mienia z masy upadłości. No i tutaj definitywnie jakby jedną z osób uprawnionych do złożenia tego typu wniosku będzie też oczywiście małżonek upadłego. Co jest jeszcze istotne? Istotne jest to, że część naszych klientów, a też część upadłych, których prowadzę jako syndyk, próbowała ratować się i przy okazji swojego małżonka. W momencie, kiedy te długi już zaczynały powstawać, te osoby próbowały ratować się w ten sposób, iż na gwałt dochodziło do ustanowienia rozdzielności majątkowej, która, no umówmy się szczerze, jest stosunkowo prosta do zrobienia, bo wystarczy tak naprawdę jedna wizyta u notariusza i już mamy przygotowany, podpisany akt, a następnie powstaje wtedy rzeczywiście rozdzielność majątkowa między małżonkami. Ustawodawca przewidział tego typu sytuacje, no i oczywiście starał się zapobiegać tego typu procederom. No i mamy tutaj tego typu zasady, które istotnie dotyczą właśnie ustanowienia rozdzielności majątkowej, obojętnie czy to na skutek orzeczenia sądowego, czy też na skutek właśnie aktu notarialnego w krótkim okresie czasu przed dniem złożenia wniosku o upadłość. No i sytuacja jest tego typu, że ustanowienie rozdzielności majątkowej na podstawie orzeczenia sądowego jest bezskuteczne względem masy upadłości, jeżeli ta rozdzielność powstała w okresie co najmniej jednego roku przed dniem złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości, chyba że odpowiedni pozew został złożony do sądu w terminie późniejszym, aniżeli w ciągu 2 lat przed złożeniem takiego wniosku właśnie o ogłoszenie upadłości. I to należy pamiętać, że niekiedy wydanie orzeczenia sądowego nie jest jakby też z automatu skuteczne w kontekście upadłości konsumenckiej, muszą minąć te odpowiednie terminy. No i oczywiście w kontekście też ustanowienia rozdzielności majątkowej na skutek zawarcia aktu notarialnego, tutaj też jakby ustawodawca przewidział stosowne rozwiązanie, no i wskazał, że tego typu rozdzielność majątkowa jest bezskuteczna względem również masy upadłościowej i w ogóle postępowania upadłościowego, a jeżeli powstała w terminie 2 lat przed dniem złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości. Także, Szanowni Państwo, jeżeli jesteście w związkach małżeńskich, w których tylko jeden musi ogłosić upadłość, aby uwolnić się od długów, no to też musicie pamiętać o tym, że Ogłoszenie takiej upadłości, jakby wszczęcie postępowania nie jest obojętne dla małżonka, szczególnie jeżeli tutaj mamy do czynienia z istnieniem wspólnoty majątkowej. Oczywiście są sytuacje też takie, w których małżonkowie żyją w rozdzielności majątkowej już od bardzo długiego okresu czasu. No i wtedy rzeczywiście ogłoszenie upadłości konsumenckiej przez jednego z małżonków nie wywiera zasadniczo żadnych negatywnych skutków w kontekście tej drugiej osoby, która upadłości nie ogłasza. Natomiast no, trzeba to oczywiście mieć na uwadze, że powinny być zachowane odpowiednie terminy, aby tego typu zachowania czy też czynności były skuteczne.